Piotrek, przyszedłeś do GKS-u Tychy w wieku 38 lat, ale bo pomimo to u ciebie jest wielka chęć do gry.
No na pewno, ja myślę, że jeśli by nie było zdrowia, chęci i kochania tego, co się robi i lubi na co dzień, to na pewno nie podejmowałbym żadnych rywalizacji z młodszymi, a mówię, dobrze się czuję, także myślę, że moja osoba na pewno tutaj będzie pomocną.
Wiele meczów w Ekstraklasie, gra w wielkich klubach, to doświadczenie się przyda teraz w Tychach?
No, ja myślę, że na pewno w każdym klubie można się coś nauczyć i coś sprzedać młodszym zawodnikom, także mówię, tą drogę przychodziłem tak jako młody zawodnik, w każdym klubie nabierałem pewnych doświadczeń, nauki. Teraz mogę to po prostu sprzedawać młodszym kolegom, pokazywać, podpowiadać, bo na pewno to doświadczenie, spokój i opanowanie w grze jest potrzebne i wtedy owocuje to dla zespołu.
W ubiegłym sezonie występowałeś w Ruchu Radzionków. Masz teraz jakieś porównanie odnośnie GKS-u Tychy, a właśnie Ruchu?
Znaczy ja myślę, że w Ruchu też było pierwszy rok po awansie też było takie napięcie, każdy skreślał nas, że spadniemy, że po prostu będzie gorzko, a pokazaliśmy po prostu charakter i walkę grania. A my, no czy można porównać? No na pewno myślę, że troszeczkę lepsza baza i zaplecze. Wiadomo, pewnie jeszcze jakaś stabilizacja w klubie, więcej mówię, jest jakieś poukładanie tego obozu, po prostu przygotowania pod każdym względem, także mówię, no ale jednak w Radzionkowie z dnia na dzień to się poprawiało i mówię, no ten klub się non stop boryczy z jakimiś problemami, ale sobie daje radę i mam nadzieję, że tutaj tak samo będzie, że będziemy grali po prostu, nie wiadomo jeszcze jak to trener powiedział o co, ale po prostu najważniejsze to, żeby się utrzymać, a później po prostu z meczu na mecz grać po prostu coraz lepiej.
A czego można się spodziewać po tobie?
<laughs> Spodziewać się? Ja myślę, że swoją cegiełkę dorzucę do tego zespołu i myślę, że dla tych najbardziej wymagających szyderców na internetach i na tym, żeby dali szansę, bo każdy człowiek powinien ją dostać i mówię, jest taki okres przygotowawczy, zacznie się liga, wtedy mogą krytykować, pisać, a teraz niech dadzą szansę i w spokoju pracować na tym okresie przygotowawczym.
Czyli chcesz coś też udowodnić tym osobom?
Znaczy nie, ja nikomu nie muszę udowadniać, bo ja znam swoją wartość, swoją po prostu przygotowaność i chęć do grania, jeśli mówię, no jeśli nie byłoby sił, no to nie dzwoniłbym, nie prosiłbym trenera o to, żeby w tej drużynie po prostu znaleźć miejsce, bo mówię, o emeryturę się nie martwię, bo troszeczkę trzeba było też myśleć do przodu, także pieniądze nie są tu najważniejsze, najważniejsze jest to, żeby pograć, pokazać, jest to mój 20. sezon.
Praktycznie tylko Ekstraklasa i pierwsza liga i mam nadzieję, że ta dwudziestka będzie szczęśliwa.
Na koniec koledzy kazali się spytać, czy masz już jakąś cieszynkę przygotowaną.
Nie, no ja myślę, że parę właśnie, niektórzy akurat mnie znają, także mówię, no jest ciekawie w szatni, mówię, rozkręcam się, także mam nadzieję, że koledzy pomogą. Z dnia na dzień jest coraz lepiej, poznaję kolegów po ksywkach, po imionach, także będzie troszeczkę łatwiej. Wiadomo, komu można, to można. Także mówię, to trzeba po prostu najpierw wyczuć i wtedy będzie łatwiej.
Bizak jeszcze miał pytanie odnośnie butów.
A nie, no buty to jest pierwsza podstawa, także mówię, trzeba dbać o buty, bo to jednak wizerunek człowieka i mówię, że na każdym treningu, na każdym meczu muszą być wyglansowane, muszą się świecić, bo to daje dobry przykład człowieka.